Murem.
Dobra, idźcie do roboty.
Bliska. Stop, zatrzymaj.
Wąski?
No.
Tutaj masz gwoździe.
Dobra. To teraz zobacz, przybijaj tutaj. Znaczy tam są gwoździe już.
Będzie to połóż, co? Samochodu to lepiej nie robić.
No zobacz, Wilku, przybij jednak tutaj po gwoździu. Tu i tutaj.
Dobra.
Pełni naturalnie. Bratem takiego pana co wozi.
Płyń! Naturalnie.
Nie, a woził, a przywoził tutaj do was coś?
Tutaj jest metek, no.
Nie.
Tak ma na imię?
Ale też zwróćcie uwagę na nazwisko, bo takie charaktery.
No, trzysta czterdzieści jest w Polsce chyba labradiński. A, płynie!
Nie jest
Są rybki, panie. Ry, nie, weź mi się ogarnij.
Na stronie internetowej, tak? Też.
Najpierw jak się nazywacie i e, który raz jesteście tutaj.
Jesteśmy harcerzami z ursynowskiego szczepu dwieście siedemdziesiąt siedem z Warszawy. Jest też z nami drużyna, piąta ursynowska drużyna harcerzy spoza szczepu. Tutaj w tym miejscu jesteśmy po raz pierwszy.
Ale chcieliście zrobić coś dla lokalnej społeczności.
Tak.
I dla siebie.
Dla siebie oczywiście też, po-, ale wiedzieliśmy, że pomost przyda się też tutaj miejscowym.
<laughs>
Wiemy, że to jest plaża, to ludzie tu przyjeżdżali wcześniej już, e, samochodami czy rowerami.
Mhm.
E, pomostu brakowało, ten stary został zalany przez wodę, dlatego zrobiliśmy nowy.
Brakowało tego pomostu. Mhm. Oprócz tego, że wykonaliście ten e, zupełnie nowy, będziecie też, rozmawiam teraz z wykonawcą, <laughs> będziecie też usuwać resztki starego.
No tak, spróbujemy usunąć resztki starego, jeśli się uda. To postaramy się, żeby to usunąć.
Mhm. W czym jest problem?
No, że te, no pale tam są mocno wbite dość, no i ciężko będzie wyciągnąć.
Mhm. Jak długo tutaj zostajecie? E, co jeszcze oprócz pomostu e, macie tutaj zamiar jeszcze robić? Jeżeli można.
No, oprócz pomostu zbudowaliśmy jak dotąd stołówkę, kuchnię, Namioty sprzętowe i tak dalej. To, to co potrzebne jest do obozu harcerskiego. Będziemy tutaj do dwudziestego dziewiątego lipca. Potem wracamy.
Mhm.
Wszystko, wszystko, tak, wszystko jest z żerdzi drewnianych i desek.
Wszystko z drewna.
Znaczy właśnie drewna opałowego, ale, <laughs> ale to są deski tak gorszej jakości, ale powinny wystarczyć.
Ale przydaje się jak Mhm. Przedstawcie się jeszcze. Nie ma tak naturalny, prawda? <laughs> Proszę bardzo, takie też. Filmujemy. Okej, dobra, jak to wyglądało, budowa pomostu?
Zaczęliśmy od wbijania nóg właśnie takimi młotami ciężkimi. No i potem dawaliśmy podłużne żerdki, które trzymały konstrukcję z sobą. Potem jakieś zastrzały, bo się oczywiście nie dało się tak idealnie wbić nóg. No i na to deski, no to generalnie tyle.
Tak, budowla jest bardzo prosta. Wbicie parę razy młotem. Nie było trudne dla kolegi. <laughs> No.
Okej, dobra.